Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dzisiaj rano zakończyły się trzydniowe rekolekcje dla parlamentarzystów, które prowadził biskup Stanisław. Akurat dzisiaj przypomniał wydarzenie sprzed tysiąc dziewięćset siedemdziesięciu dziewięciu lat, które dzisiaj nazywamy Wielkim Piątkiem. Wówczas tłum nie słuchał argumentów, tylko krzyczał, krzyczał: ukrzyżujmy go. I tak się stało. Ta ofiara dzięki Bogu była taka, że dzisiaj możemy również być, czuć, mieć szansę być zbawionym. To dla reﬂeksji, panie przewodniczący Duda. A pytanie jest takie: Kiedy trzydzieści, prawo ponad trzydzieści lat temu wybuchła Solidarność i byłem również jej czynnym uczestnikiem, wówczas nie myśleliśmy o doraźnych interesach naszych, czy my będziemy mieć z tego korzyść polityczną, szkoda, że ma tak mało jest państwa z PiSu, czy będziemy mieć tą korzyść doraźną, czy też będziemy myśleć o przyszłości. Myśleliśmy o pokoleniach, o tym, co się stanie, bo wiedzieliśmy, że nie ma szans, aby to było od razu, od razu zysk. Pytanie, czy pan ma odwagę, panie przewodniczący, brać taką odpowiedzialność i również do tych, którzy podsycają te protesty, brać odpowiedzialność za przyszłe pokolenia, pokolenia, które będą patrzeć, co zrobiliśmy. Dziękuję.